Moi drodzy, tym razem w tym materiale nie będziemy Wam pokazywać jednego samochodu, będziemy pokazywać Wam większą ilość samochodów. Grupa, za którą też idziemy teraz na prezentację, a tak naprawdę na konferencję prasową, to jest A A D C, czyli azjatycka grupa związana z Baikiem, Forthingiem oraz jeszcze paroma innymi markami, takimi na przykład jak znany Wam bardziej SsangYong, który teraz przechodzi w markę K G M. Dosyć dużo nowości, dosyć sporo także nowych modeli, a także i marek, więc zapraszam Was do przeglądu, co się będzie działo w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, jeśli chodzi o, powiedzmy, chińskie samochody nowe.
No i czas wejść do środka, a tutaj dosyć sporo będzie się działo, ze względu na to, że sama prezentacja marki, a tak naprawdę grupy A A D C, która integruje te wszystkie chińskie marki oraz koreańską SsangYong, trwała prawie godzinę. No i zaczynamy od SsangYonga. K G M, tak naprawdę teraz właśnie, bo rebranding przeszedł SsangYong i będzie teraz nazywać K G M Mobility. I wchodzą tutaj także z nowym modelem, jakim jest Actyon, czyli bazujemy na Torresie, ale będzie to wszystko w stylu coupé. Zaraz go Wam oczywiście także pokażę. Kamil Duplaga, dyrektor zarządzający, podpowiadał nam tutaj, że marka ma się stać bardziej taka konkretna, bardziej charakterystyczna wizualnie. Sprzedażowo nie idzie źle, ale chcą to także wszystko podkręcić. A podkręcić chcą to za pomocą oczywiście nowych sloganów oraz także nowych, powiedzmy, modeli. Odświeżenie poprzedniej gamy modelowej, bazowanie na Torresie oraz Torresie E V X i co najważniejsze nowe Musso, które będzie najprawdopodobniej bardzo ciekawie wyglądać.
A to jest, moi drodzy, K G M, nie SsangYong, teraz już aktualnie K G M Actyon, czyli model, na który bardzo mocno żeście czekali, żeby Wam go właśnie pokazał, ze względu na to, że Torres jest dosyć mocno popularnym samochodem, jeśli chodzi o SsangYonga, takim bardzo przyjemnym w odbiorze i z dosyć także sensowną ceną i silnikiem o mocy stu siedemdziesięciu paru koni, to Actyon jest teraz tym takim jeszcze bardziej przyjemnym samochodem, jeśli chodzi o wygląd, ze względu na to, że zobaczcie, jak on fajnie wygląda w tym złotym, powiedzmy trochę już wpadającym w kurkumowy kolor. Bardzo przyjemny oraz zobaczcie na ten pas przedni, który po prostu nawiązuje do tego, co możecie znaleźć też w Torresie E V X, którego dla Was prezentowałem jakiś dłuższy czas temu. Przyjemne felgi, także już jak widzicie też z logo już K G M, a nie SsangYonga. Teraz się to wszystko jakby delikatnie zmienia, chociaż produkt jest powiedzmy dosyć podobny i wręcz powiedzmy identyczny, taki jak w przypadku Torresa, bo on faktycznie na tym bazuje. Ale najważniejszą zmianą jest tylna część, która dosyć mocno mi przypomina Range Rovera Velara. Najbardziej chyba. Tutaj widać stylizacja delikatna coupé, wyciągnięty mocno tylny spoiler oraz nowoczesne światła różniące się dosyć mocno właśnie od modelu Torres. Wygląda to naprawdę bardzo ciekawie i nie dziwię się, że chcieliście go zobaczyć, bo po prostu jest ciekawy dla oka i na pewno zwrócił uwagę także na drodze. Wygląda to naprawdę fenomenalnie i co najważniejsze, jest także połączone z sensownej wielkości bagażnikiem. Elektrycznie otwierana klapa bagażnika, bo w końcu jest to S U V typu coupé.
Ale mamy naprawdę sporej wielkości także bagażnik.
Faktycznie spory, sześćset sześćdziesiąt osiem litrów, a możecie to powiększyć nawet do tysiąca pięciuset litrów.
Zabrano tutaj raptem dosłownie okolice czterdziestu, powiedzmy prawie może pięćdziesięciu litrów względem Torresa, ale nadal tej przestrzeni tutaj jest naprawdę sporo. Wygląda to przyjemnie i co najważniejsze, jest także podwójna podłoga. Jest także roletka, więc tutaj nie brakuje czegokolwiek. Oraz także naprawdę przyjemnymi materiałami w środku oraz deską rozdzielczą z w miarę sensownymi, nowoczesnymi multimediami. A to jest model Action w środku. Szczerze powiedziawszy, mocno tutaj widać to, co opowiadałem Wam w przypadku Torresa w wersji elektrycznej. To jest to samo wnętrze, które dosłownie widzieliśmy wtedy na premierze. Bardzo ładna, nowoczesna kierownica, troszeczkę zmienione detale, bardzo ładny kolor, faktury, które też wyglądają naprawdę świetnie. Sporej wielkości wyświetlacz dla kierowcy, dwanaście i trzy dziesiąte cala oraz dodatkowy do multimediów oraz także klimatyzacji, bo niestety panelu fizycznego na środku nie ma. Automatyczną skrzynię biegów, mamy taki bardzo ładny, przyjemny selektor i co najważniejsze, dosyć sporo złącz U S B C, które nawet mają standard Power Delivery i dosyć sporą moc, więc tutaj będzie naprawdę przyjemnie. No i zobaczcie także na to, jak jest wykończony podłokietnik. W nietypowej formie, co prawda gumowy. Co najważniejsze, to wszystko pachnie także naprawdę przyjemnie i te fotele są wykonane z bardzo fajnej jakości skóry. To naprawdę jest niesamowicie przyjemne i także w różnej fakturze połączone z takimi delikatnymi białymi nitkami. To robi naprawdę bardzo fajne pierwsze wrażenie i na pewno jest troszeczkę nowocześniej niż w przypadku Torresa, którego mogliście zobaczyć na kanale. No, wygląda to zacnie. Z tyłu miejsca znajdziecie tyle samo, ile w przypadku Torresa, czyli naprawdę sporo przestrzeni na nogi, sporo przestrzeni nad głową i co najważniejsze, także wykończenie tego wnętrza jest naprawdę z przyjemnych materiałów. To naprawdę robi bardzo przyjemne wrażenie i co najważniejsze, skóra jest przyjemną w dotyku skórą, a nie takim trochę tandetnej, a nie taką tandetną jakościowo ceratą, więc tutaj jest naprawdę przyjemnie i co najważniejsze, tego miejsca jest tutaj naprawdę sporo. Co najważniejsze, silnik też jest dosyć przyjemny, bo to jest półtora litrowa jednostka turbo o okolicach mocy tam stu sześćdziesięciu paru koni i możliwością wybrania sobie napędu cztery na cztery, tak jak było to w przypadku zwykłego Torresa. Więc macie teraz taki bardziej modny, nowoczesny crossover bazujący na Torresie, tylko teraz już nie SsangYong, a K G M Actyon.
No i czas na Forthinga. Ostatnio Wam prezentowałem tą markę, kiedy byliśmy na prezentacji najnowszych modeli, czyli T pięć oraz U-Tour w lato i te samochody dosyć podobno już zaczynają także się sensownie, powiedzmy, w miarę pokazywać i sprzedawać. Jeśli chodzi o to, no to zostały one wprowadzone, ale gama Forthinga nie będzie się na tym zamykać. Dodatkowo teraz aktualnie ma dowędrować T pięć w wersji hybrydowej w okolicach ceny stu pięćdziesięciu paru tysięcy złotych, ale Forthing też chce pokazać te bardziej luksusowe minivany, takie jak V-Tour. Będzie dostępny w wersji P H E V oraz oczywiście H E V, ale jest także jedna ciekawostka, czyli właśnie cena tego T pięć w wersji hybrydowej sto pięćdziesiąt pięć tysięcy złotych, to naprawdę atrakcyjna cena. No i model S siedem E R E V, czyli samochód elektryczny napędzany przez generator prądu za pomocą silnika spalinowego, więc tu będzie mocno ciekawie i sportowo.
Ale także warto wspomnieć o Forthingu, o którym mieliście także materiał dosłownie z premiery. Model T pięć teraz aktualnie dostał też mocniejszy układ hybrydowy, który jest teraz dostępny na pokładzie. Mamy tutaj silnik elektryczny oraz silnik spalinowy.
A pod maską tego samochodu nadal jeden pięć, nadal turbo, nadal sto siedemdziesiąt koni, tutaj nic nie zmieniło. Dołożono silnik elektryczny o mocy siedemdziesięciu pięciu koni i daje nam to naprawdę bardzo fajny wynik dwustu czterdziestu pięciu koni. I co najważniejsze, dosyć spora pojemnościowo bateria, bo to jest prawie dwie W tym roku, normalny, tradycyjny układ, taki jak na przykład w Toyocie, ale z dosyć dużej pojemności właśnie baterią.
W tym roku,
To może robić naprawdę porządne wyniki spalania, ze względu na to, że T pięć do raczej oszczędnych paliwowo nie należał, jak dobrze pamiętam.
Zmieniło się tyle, co nic, nadal jest ta sama stylizacja, nic tutaj nie wznosi, jeśli chodzi o stylistyczną stronę właśnie model hybrydowy, chociaż warto wspomnieć na pewno o wnętrzu, które się zmieniło troszeczkę ze względu właśnie na ten układ hybrydowy. Zobaczcie na te fotele i zobaczcie także na ten kolor limonkowy, który mocno, mocno po prostu wszystko podkreśla. No i także ten charakterystyczny lew, jeśli chodzi o Forthinga, czy nawet podświetlana gałka od skrzyni biegów. Więc tutaj delikatne, drobne zmiany, ale co najważniejsze, układ hybrydowy, który ma być jeszcze bardziej oszczędny w przypadku właśnie tego taniego, przyjemnego samochodu, jakim jest Forthing.
Ale teraz chwilowo troszeczkę odbiegniemy od samochodów. Robert Sylwestrzak, czyli dyrektor zarządzający marką Kave w Polsce, pokazał także nam plany sprzedażowe, jeśli chodzi właśnie o tą motocyklową markę chińską. czternaście salonów, z czego dwadzieścia w Stanach w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Bardzo popularna marka, jeśli chodzi właśnie o Stany Zjednoczone i także z dosyć sporą ilością modeli. N K trzysta dwadzieścia jeden R, czterdzieści koni, pięćdziesiąt centymetrów sześciennych, pięćset dziesięć F też podobna moc i także układ dwucylindrowy właśnie o pojemności pięćset. pięćset dziesięć X, czyli bardziej uterenowiony nowy motocykl, właśnie też o podobnej, bazującej na tym samym silniku pojemności i flagowy ich produkt, czyli osiemset X Pro o mocy dziewięćdziesięciu pięciu koni i prawie osiemset centymetrów sześciennych. Zaczyna się robić ciekawie.
Ważnym kolejnym dzieckiem, jeśli chodzi o A D C, to jest także marka Kave, czyli marka motocykli. Dosyć mocno znana już, jeśli chodzi o rynek amerykański, bo Amerykanie dosyć chętnie lubują się także w motocyklach typu enduro, a właśnie marka Kave właśnie produkuje takiego typu motocykle, czyli właśnie motocykle typu enduro. Bardzo fajny, trochę wzorowany na Africe Twin oraz oczywiście powiedzmy na najbardziej kultowych modelach, jeśli chodzi o B M W, czyli G S. Mamy tutaj przyjemne silniki, moc okolice stu koni, do tego przyjemne dwa cylindry i co najważniejsze także pojemność okolicy siedmiuset centymetrów sześciennych, napęd łańcuchowy, no i robi to bardzo przyjemne takie pierwsze wrażenie, bo macie tutaj także sporo elektroniki i taki bardzo przyjemny wygląd, no i co najważniejsze
Cena. I jestem bardzo ciekaw, jeśli chodzi o Waszą opinię, czy chcielibyście zobaczyć testy takich oto sprzętów na naszym kanale, bo motocykli jeszcze dla Was nie testowaliśmy. Tutaj mamy taki bardzo przyjemny, trochę nawiązujący powiedzmy do Hondy N C siedemset pięćdziesiąt X model, bardzo przyjemny oraz także atrakcyjny podobno cenowo, właśnie pięćset dziesięć X z pojemnością właśnie tych okolic sześciuset centymetrów sześciennych i przyjemną także mocą. Wygląda to naprawdę bardzo przyjemnie, ciekawe jak w jeździe, elektroniki oraz wszystkiego tutaj też można zobaczyć naprawdę sporo. Chińskie motocykle także się już pojawiają. No dobra, ale czas na bajka. Baic Beijing pięć oraz Baic Beijing siedem, jedne z najchętniej i najlepiej wybieranych także nowych samochodów w rozsądnych pieniądzach. Faktycznie testowaliśmy te samochody dla Was, ale to nie wszystko. Naprawdę M G sprzedaje się najlepiej w Polsce, potem od razu jest także Baic, co bardzo mocno importer także podkreślał. Co najważniejsze, chcą ten wynik jeszcze poprawić i naprawdę mają konkretne ambicje, a ambicje będą spełniać za pomocą gamy modelowej, czyli nowych modeli, które wjadą na rynek i będzie to B J trzydzieści oraz B J sześćdziesiąt, czyli samochody uterenowione i co najważniejsze, podkreślili także to, że mają już aktualnie dziewięćdziesiąt pięć procent części dostępnych do tych samochodów, więc nie ma co się bać o ich serwis. No i jak Wam się to, moi drodzy, podoba? Bo szczerze powiedziawszy, wygląda to naprawdę interesująco. Stylowe nadwozie i naprawdę atrakcyjny design. Do tego prześwit dwadzieścia jeden i pół centymetra, nadwozie samonośne oraz głębokość w rdzenie na poziomie czterdziestu pięciu centymetrów. No i co najważniejsze, napęd cztery na cztery realizowany właśnie z układu hybrydowego, który tutaj jest, a będzie miał naprawdę sporo mocy, bo tu mamy maksymalną moc na poziomie dwustu osiemdziesięciu koni i co najważniejsze, to wszystko ma Wam dać sprint w okolicach siedmiu sekund niecałych do setki i zużycie paliwa na poziomie sześciu i pół litra. Więc to robi naprawdę bardzo fajne wrażenie, w szczególności jeszcze jak dołożycie do tego cenę, która będzie wynosić od stu osiemdziesięciu czterech tysięcy złotych brutto za jedną wersję wyposażenia. No dobra, ale to nie wszystko.
No i moi drodzy, kolejne marki, a tak naprawdę kolejne też i modele.
Idzie.
Beijing B J sześćdziesiąt jest to ta sama marka jak w przypadku Beijinga pięć czy Beijinga siedem, tylko że tym razem mamy luksusową terenówkę, trochę powiedzmy kopię poprzedniego Land Cruisera. Dosyć duży samochód, dosyć spory prześwit, dwadzieścia jeden centymetrów, co najważniejsze konstrukcja w pełni ramowa, tradycyjne napędy cztery na cztery, silnik pod maską o sporej mocy, tam dwieście pięćdziesiąt prawie koni i co najważniejsze reduktor oraz blokady dyferencjałów Jak i także tylna, więc tutaj może być naprawdę ciekawie. W środku pojawiło się naprawdę sporo ciekawych elementów, a na możliwość wejścia za pomocą progu. Mamy taki próg elektryczny niczym dosłownie w ramie i widać takie mocno luksusowe wnętrze, białe z ładnymi wykończeniami i co najważniejsze dosyć jakościowe i pachnące dosyć mocno, mocno przyjemnie, więc tak to jakby wygląda. Jest bardzo przyjemny w swoim użytkowaniu podobno, ale to oczywiście dla Was sprawdzimy, jak te samochody już dopłyną, bo mają być dostępne że w drugim kwartale, jeśli chodzi o dwa tysiące dwudziesty piąty.
I co najważniejsze, moi drodzy, cena dwieście pięćdziesiąt dziewięć tysięcy dziewięćset złotych brutto za takiego oto nowoczesnego suwa. I tak oto, moi drodzy, przeskakujemy do kolejnej nowej marki, jaką jest Foton, czyli samochody dostawcze od Chińczyków. Pick-upy, pick-upy, pick-upy oraz także samochody bardziej dostawcze w formie furgonów, które, tak jak widać, będą w naprawdę atrakcyjnych cenach.
Nowa marka Foton na polskim rynku, samochody bardziej dostawcze, samochody bardziej użytkowe i tak jak w tym przypadku i pick-up. Pick-up z silnikiem wysokoprężnym, opartym o oczywiście konstrukcję ramową, ten stały napęd cztery na cztery, mamy możliwość sobie dołączenia także reduktora, jest tylna blokada, bardzo proste, takie utylitarne wnętrze, chociaż dosyć przyjemnie także wykończone, powiedzmy w niektórych elementach tak dosyć w miarę, powiedzmy przyjemnie i co najważniejsze, paka, która jak to w przypadku pick-upa pracującego jest bardzo ważnym elementem i tak jak widzicie nie ma żadnych siłowników, po prostu leci w dół. Okolice powiedzmy tysiąca kilogramów jesteście w stanie tutaj w zależności od wersji załadować i ta paka z tyłu faktycznie widać jest dosyć sporych także rozmiarów i klapa jest naprawdę konkretnie ciężka. Wygląda to dosyć ciekawie i myślę, że to będzie dosyć przyjemny samochód do takiej ciężkiej po prostu pracy i zarabiania pieniędzy.
No i D F S K, czyli już ostatnia z dzisiejszych prezentowanych marek, dwa nowe modele, jeśli chodzi o debiut na rynku, sensowna cena i co najważniejsze sensowne wyposażenie. No i to powinno zrobić robotę. I tak oto przed Wami D F S K E pięć oraz D F S K F X sześćset. Tak, nieproste są to nazwy tych samochodów. Dwa bardzo podobne, bardzo zbliżone do siebie crossovery, różniące się trochę napędem. Jeden jest siedmiomiejscowy, jeden pięciomiejscowy. Jeden ma moc dwieście siedemnaście koni, z czego jest to hybryda typu plug-in, a drugi to jest zwykła hybryda. A jest jeszcze elektryk, tak, dosyć mocno i dosyć dużo informacji.
Kolejną marką, jeśli chodzi o wprowadzenie przez A A D C, jest marka D F S K i model E pięć, czyli taki powiedzmy średniej wielkości crossover z bardzo fajnym wyposażeniem, ładnym wnętrzem i co najważniejsze, to wszystko ma być najbardziej atrakcyjne cenowo. No i zobaczcie także na te felgi trochę nawiązujące powiedzmy do Mercedesa. Konkretny prześwit oraz, oraz co najważniejsze nadwozie typu crossover, które dzisiaj jest mocno popularne. No i także F X sześćset, właśnie Fencon tak ładnie nazwany, To jest też taki przedstawiciel troszeczkę większego segmentu, ale także od tej marki D F S K, więc jakby oczekujcie kolejnych chińskich marek, takich jak właśnie D F S K, także na polskim rynku.
Ale to, co muszę Wam dopowiedzieć, to także ceny. Najtańszy możliwy dostępny P H E V to jest sto pięćdziesiąt dziewięć tysięcy złotych i to jest właśnie model E pięć, a F X sześćset z silnikiem benzynowym, dostępnym także z instalacją fabryczną L P G, będzie od stu trzydziestu dziewięciu tysięcy złotych, więc tak naprawdę ceny, jak to w przypadku chińskich samochodów, są dosyć śmiesznie niskie.
No i tak oto, moi drodzy, wygląda dzień, jeśli chodzi o A A D C. Mamy naprawdę sporo nowych marek, mamy także sporo nowych modeli. Tego wszystkiego jest naprawdę, naprawdę powiedzmy dużo. Niełatwo się jest także w tym wszystkim połapać, jaki model, jaka pojemność silnika, więc jakby przepraszam Was za gdzie jakieś możliwe błędy w tym materiale, ale te samochody dla Was bardziej ogramy już z większą ilością szczegółów, kiedy pojawią się już w Polsce, w parkach prasowych. My sobie wtedy odpowiednio zrobimy modele, które będziecie oczywiście także chcieli. Zostawcie także komentarz i napiszcie, który model Was najbardziej zainteresował, który będziemy także mieli przetestować, bo na pewno Actyon się też pojawi na kanale, więc co? Dziękuję serdecznie Wam za obejrzenie tego materiału, nie zapomnijcie o subskrypcji, a my widzimy się w kolejnym MotoOkiem.